Konserwy, skoro zapytałam, to to ściąga od słowa do słowa. Okazuje się, że szefem jest Ukrainiec.
Коли тебе беруть за руку, територіальний, коротше, Т Ц К, коли тебе бере п'ятсот євро, тебе відпускають.
И еще раз повторюсь, в Украине все создано против народа Украины. Абсолютно. Это уничтожение.
Jeśli tutaj jest właściciel sklepu, jest Ukraińcem i polskie produkty tu są, to mi się nasuwa jedno.
Chyba każdy wie, jak bardzo napięte relacje panują między Polakami a Ukraińcami. Kiedy konflikt na Ukrainie eskalował, to Polacy robili dosłownie wszystko, aby pomóc osobom uciekającym przed wojną. Czymś całkiem normalnym było, że ukraińskie rodziny były wpuszczane do domów, a czasami nawet traktowane jak rodzina przyjeżdżająca w odwiedziny. Wówczas wydawało się, że będzie to nowy start w naszych relacjach, ale niestety czas pokazał, że tego typu pozytywne relacje nie utrzymały się zbyt długo, a jednym z powodów, dlaczego tak się to skończyło, była postawa ukraińskiego rządu, który podejmował decyzje, które skutecznie komplikowały nasze relacje. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj przyjrzymy się kolejnej aferze związanej z Zełenskim i jego otoczeniem, a to jest zdecydowanie jedna z tych najmocniejszych. Ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, jeśli uważacie, że temat tego, jak ukraiński prezydent nadużywa naszej dobroci, powinien trafić do jak największej widowni. Wielkie dzięki, a teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Jeśli powiem wam, że ukraińskie władze nie za bardzo szanują polską stronę, co regularnie udowadniały już wiele razy, tym najbardziej pamiętnym była zdecydowanie sytuacja, w której Ukraina sprzedawała swoje zboże do Europy, w głębokim poważaniu mając fakt, jak wpływa to na polskich rolników. Wówczas twierdzili, że jesteśmy jacyś nienormalni i straszni, bo mamy czelność walczyć o naszych własnych rolników. Ten jeden incydent już doskonale pokazał, jakie podejście ma względem kijowska administracja, ale to, co teraz się dzieje, uderza już nie tylko w Polskę, ale w całą Europę i wszystkie kraje NATO. W ostatnim czasie pokazała się informacja, według której Kijów planuje do końca tego roku otworzyć biura produkcji obronnej w Berlinie i Kopenhadze. Brzmi dość niewinnie, prawda? Ale kiedy przyjrzymy się temu, jaki jest główny cel tego przedsięwzięcia, okazuje się, że jest nim zwiększenie eksportu ukraińskiego uzbrojenia. Zyski ze sprzedaży mają pomóc w sfinansowaniu krajowej produkcji broni, której brakuje na froncie. Rozumiecie to? Ukraińcy będą sprzedawać swoje uzbrojenie. Słowo klucz to swoje, nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że Ukraina nie ma własnej broni, jak tak, to są jakieś zabytki z czasów Z S R R, przecież to my dawaliśmy im sprzęt w setkach ton.
A tu nagle pojawia się informacja, że będą oni sprzedawać broń na zachód? No nie wiem jak dla was, ale mi coś tu ewidentnie nie pasuje. To my się rozbrajamy, aby im pomóc, spłacamy ich pożyczki, a oni i tak mają jeszcze nadwyżkę, którą mogą sprzedać, no bo wiadomo, że nie podzielić, bo kto to widział, aby dać coś za darmo. Jest to absurd w czystej postaci. I szczerze nie spodziewałem się, że kiedyś dowiemy się o tym, że aż taki głupi proceder ma miejsce. W końcu jeszcze jakiś czas temu pan prezydent Zełenski wprost mówił, że jeśli nie macie pieniędzy, to weźcie kredyt, żeby nam pomóc.
If you can't give us, can't give us some financial support, okay, okay, please, give us a credit and we will give you back money.
Z tego co widzimy, całkiem sprytnie spożytkował te pieniądze. Chociaż szczerze mówiąc, mam wrażenie, że ukraińska broń już od jakiegoś czasu sukcesywnie znika. W końcu jest to państwo wyjątkowo mocno pochłonięte w korupcji. Jeśli ktoś nie chce iść do wojska, to tam jest taka możliwość, wystarczy mieć wystarczająco dużo pieniędzy, o czym mówią nawet ukraińscy żołnierze.
Недавно був в Ужгороді, <laughs> і мені розказали одну історію. Розказали, точніше, цінник.
Mhm.
Коли тебе беруть за руку, територіальний, коротше, Т Ц К, коли тебе бере п'ятсот євро, тебе відпускають. Садять в бус тисяча євро. Привозять в Т Ц К, оформляють документи десять тисяч євро.
Mhm.
Привозять в воєнкомат п'ятнадцять тисяч євро.
Ciężko mi uwierzyć, że nikt nie robił tam interesów na boku z całą tą bronią, której i tak ciężko się doliczyć, a szczególnie, że już wcześniej dochodziło do tego typu praktyk, tylko wówczas chodziło o pomoc humanitarną.
Polskie produkty wysyłają do Gambii.
Jakieś tam makarony, zupki, konserwy. Sporo. Zapytałam, to to ściąga od słowa do słowa. Okazuje się, że szefem jest Ukrainiec. W następnym minimarkecie to samo. I teraz jak to działa? Mam tylko jedną myśl.
Albo ona jest prawdziwa, albo nieprawdziwa.
Polska bardzo dużo ostatnio pomagała z racji tej wojny. No i resztę można sobie dopowiedzieć. Jeśli tutaj jest właściciel sklepu, jest Ukraińcem i polskie produkty tu są, to mi się nasuwa jedno.
Może ktoś będzie z widzów wiedział więcej.
Oczywiście postawa rządu, a zwykłych Ukraińców to dwie różne rzeczy, ale niestety wielu przejęło tę narrację i gada podobne głupoty jak pan Zełenski. Bezczelność już nieraz sięgała zenitu. Wielu Ukraińców, i to nie tylko tych mieszkających w Polsce, nie do końca rozumie, że inne państwa też potrzebują pieniędzy, aby istnieć i nie muszą wydawać każdego grosza na broń dla Ukrainy. Ostatnio popularność zdobył pewien Ukrainiec mieszkający w Hiszpanii, który denerwuje się, że politycy z Madrytu mają czelność wydawać pieniądze na finansowanie budynków użytku publicznego, a nie kupują broni dla Zełenskiego.
Скажите, народ Украины, а вы любите музей? Вы посещаете музей во время войны? А вот украинским властям это главное. Новый зашквар, новое отмывание бабок украинскими властями. Вы только вдумайтесь, на Музей Голодомора было выделено пятьсот семьдесят три миллиона гривен. Значит, пацаны-боссы без обмундирования там ходят, блядь. А эти пи*** отмывают бабки на какой-то хуйне, блядь. При всем при том, что у нас в Украине одиннадцать миллионов пенсионеров. Средняя пенсия две тысячи, три тысячи гривен. А это, короче, пятьдесят три евро. Да вопрос, какое НАТО вообще, блядь? Куда вы хотите? Европа НАТО вам вообще не доверяет, потому что это, это просто коррупция идет. Просто отмывание бабок. Стыд и позор. И еще раз повторюсь, в Украине все создано против народа Украины. Абсолютно. Это уничтожение. Это геноцид.
Chyba nikogo nie powinno dziwić, że tego typu nastroje się pojawiają, w końcu to nawet nie jest ich wina, że oni myślą w taki sposób. Ciężko myśleć inaczej, jeśli jedyną rzeczą, jaką oni słyszą w swoich narodowych, to to, że inne kraje nie pomagają im tak bardzo, jak powinny. Niestety prawda jest taka, że propaganda działa na nas wszystkich, co świetnie pokazuje, jak skuteczne jest T V P. Realnie ludzi wcale nie jest tak trudno przekonać, żeby myśleli tak, jak sobie życzymy, tym bardziej, jeśli są to ludzie, którzy doświadczyli takiej tragedii jak wojna. Szkoda tylko, że ukraińscy politycy tak chętnie z niej korzystają, aby podsycać negatywne emocje, które prowadzą do konfliktów. Co sądzicie o Zełenskim? Uważacie, że jest dobrym prezydentem? Myślicie, że kiedy wojna się skończy, to on dalej utrzyma się przy władzy? Uważacie, że Polska powinna dalej pomagać Ukrainie? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale. Kto wygrał? Dzięki za dzisiaj. Jeśli uważacie, że ten film zasługuje, aby obejrzało go jak najwięcej osób, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Dzięki za dzisiaj. Do następnego. Siema!